Podobno trzeba mieć tutaj też rezerwację, żeby wejść. Na razie się nikt nie nas nie pyta o tą rezerwację. Zobaczymy dalej, jak to wygląda. Zobaczcie, jaki jest kolor. I trochę ludzi przyjechało jednak.
Gdzie idziemy?
Woda, gdzie idziemy, tam są takie już kamloty poważniejsze, większe. Idziemy gdzieś tam się skryć trochę pod palmami. Jest cieplutko, jest naprawdę ciepło. Dla mnie wystarczyłoby tylko, żeby przestało chociaż padać.
Tak, ja
Już by było ok, bym była zadowolona, nawet jak nie ma tego słońca. Tylko tak jest mokro i ciężko po prostu coś nagrać, czy zrobić jakieś zdjęcie. Ale jest bardzo ciepło.
Ale chociaż masz, Mary, e, taką możliwość, że ludzi e, nie będziesz miała w kamlotach, bo tak były tysiące.
Mamy jakieś... No, no, no ma, mało jest, ale też ma...
A, ale też trzeba w kolejkę jest.
Nawet, wiesz, jakbyśmy nie przyjechali, to po prostu bym żałowała, bo muszę, sama zobaczyłam, jak to wygląda, tak? A że pada, trudno. Nie zawsze świeci słońce.
I ja na to łączyłam albo palmę, albo parasol. No to dobrze ze mną.
No, za dobrze masz, za dobrze. O, patrzcie, patrzcie, widzicie? Widzicie to? Nad moją głową. <laughs> Był człowiek z liściem na, na głowie, to teraz jest z parasolem.
Taka tu dziewczynka się pakowała.
Happy New Year! Siedzimy sobie nowy rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Szampan za sto pięćdziesiąt cztery euro.
I zobaczcie, jakie mamy tutaj lodge. Lodge mamy. Tłumy są. Huśtawka tylko dla nas. Tylko dla Merci. Proszę bardzo. I tak sobie tu siedzimy. Popatrzcie. Kokoloko. Jest kokoloko, a my tu mamy takie kokoloko.
O! Pod bezpieczny weekend.
<laughs> Kokoloko.
No i właśnie pokażę Woźniakowi, że wejdę na tą najwyższą skałę. A jak?
A to, a zaraz zobaczymy, no.
A no zaraz, zaraz zobaczymy.
No dobrze, dobrze.
No, ja nie wejdę? Wejdę. Proszę mi nie zasłaniać parasolem widoku.
Ja patrzę.
Ten minutes by walk. You can follow.
Forest.
Yeah, yeah.
Forest.
Uh, which, which is exit? Yeah?
Okay. Yeah, yeah.
Okay, okay. Thank you.
Ale tak mówili, że...
Can take a look?
Yeah?
Yeah.
We must.
Yeah? Yeah.
We must.
Very, very beautiful there.
Yeah?
Yeah, very, yeah. When you can see this beach, you can like it.
Yeah? Yeah?
Yeah, yeah, because no people there.
Ah, okay.
It's relaxing. Yeah, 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 yeah. Nice photos for everything you can do it over there.
Yeah. And uh, it's one problem with with rain today.
Raining, yeah, yeah, yeah. Now finish now.
Finish now?
Now finish, yeah. Because the wind, the wind.
Yeah?
When the wind come and then the wind stop.
Uh-huh. Yeah? Yeah?
Yeah, yeah, yeah. Because the wind, she push the wind. And then she open the, the sky and then the sun come in.
Yeah, okay. Uh-huh.
Yeah, yeah.
I will.
Uuu.
Fresh.
Smakujesz?
It's good water, eh? Sweet, sweet.
Mm-hmm.
Good?
What is for the eat? It's it is this.
There is a white inside.
Aha, aha.
Czekaj, ja posmakuję. Już jedliśmy takie, na Filipinach chyba też.
Co? Takie coś jedliśmy? Nie.
Mhm. Mm.
Good?
Jacek, poczekaj. Chyba gdzieś nas zaprowadzi chłopak
Tak.
na plażę.
This beach is Lazio.
Lazio. Lazio. Anse Lazio.
Ans, Ans Lazio.
Anse Lazio, yeah, yeah.
Ans Lazio.
And then this one at the back, Petite Lazio.
Petit. Petit.
Petite Lazio, yeah.
A my idziemy na Petit Lazio.
Petit. Petit.
Petite Lazio, yeah. Good?
Petit Lazio.
Yeah, yeah, yeah. It's at the back.
Mhm.
Maybe ten, ten minutes, seven minutes walk.
Tutaj zobaczcie, można
It's not far.
Show me only way.
Yeah, yeah, I can show you and then you can continue, eh?
dojść przez las, nam powiedział dziesięć minut do
Mm-hmm.
Because that way it's, it's easy to find.
Petit Lazio.
You see?
So you
I, I, I read in internet and nobody is don't find this.
Wybiegany chłopak.
Yeah, yeah, because no people, and then maybe I have to find it. So you just and then you can continue, you can follow the back.
O tych klapeczkach to
Just follow me.
Oh!
Just follow.
Follow, follow this.
Follow, yeah.
No, yeah, okay. Thank you, thank you very much.
Okay, just follow. Only seven minutes you see the beach, huh?
seven minutes.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, thank you.
Okay, see you, eh? Happy New Year. Bye-bye.
Bye bye, happy new year too.
Bye-bye. Okay, ciao, ciao, eh?
<laughs>
Okay.
Jaczku, tutaj w tych klapeczkach to tak średnio, co?
Średnio, ale nie jest wysoki.
Ślisko. Ślisko, nie?
Tak? Kondychę zabiera.
Huh.
To wygląda jakieś, nie wiem, jakieś taki, cholera wie, jaszczurki? Widziałeś jakie to szybkie?
Może no.
To może. A tam tutaj jest taki biały na polecie, zobacz tutaj, tu jest w wodzie. Pa, będzie, tam, on, zaraz on wyskoczy. Albo jego przywieje. To jest niebezpiecznie tutaj. Petit Berry znowu. Pozdrawiamy z Bedrocka. Flintstone i Wilma.